Bóle głowy, brak apetytu, problemy ze snem, ciągłe odczucie niepokoju to niektóre z wielu objawów, jakie mogą pojawić się w efekcie stresu. Stres towarzyszy nam przez większość życia w różnym natężeniu, ale w nadmiarze potrafi nam bardzo zaszkodzić. Nazywam się Karolina Borek, jestem współzałożycielką platformy do psychoterapii online risify kropka p l, a w dzisiejszym filmie opowiem o tym, czym jest stres i jak można sobie z nim poradzić. Czym jest stres? Stres jest to reakcja psychofizyczna naszego organizmu na wydarzenia lub bodźce, które przewyższają nasze zdolności do skutecznego poradzenia sobie. Możemy zdefiniować trzy fazy reakcji na stres. Pierwsza faza, faza alarmowa, jest reakcją obronną organizmu, która ma na celu odparcie potencjalnego zagrożenia. Kolejna faza, faza przystosowania, występuje, gdy adaptujemy się do sytuacji, a objawy pojawiające się w pierwszej fazie znikają. Ostatnia, trzecia faza, faza wyczerpania, pojawia się, gdy nie jesteśmy w stanie przystosować się do przewlekłego stresu. W fazie przystosowania u jednych osób może wystąpić pełna mobilizacja organizmu do działania, natomiast u drugich może pojawić się znaczne wyczerpanie. W związku z tym wyróżniono stres, który można nazywać pozytywnym, tak zwany eustres, i stres negatywny, tak zwany dystres. Eustres mobilizuje do wysiłku, a jego optymalny poziom sprzyja uczeniu się. Dystres natomiast prowadzi do szeregu negatywnych konsekwencji w obszarze zarówno poznawczym, jak i fizycznym. Skutki nadmiernego stresu. Nadmierny stres może generować wiele negatywnych emocji. Nasze zachowania pod wpływem stresu mogą się również zmieniać. Może pojawiać się drażliwość, wybuch płaczu, problemy z koncentracją i pamięcią. Dodatkowo możemy cierpieć na dolegliwości ze strony układu pokarmowego, takie jak nudności czy brak apetytu. Długotrwały stres powoduje również obniżenie odporności naszego organizmu, a nagłe podniesienie poziomu adrenaliny może skutkować nawet zawałem. To, w jaki sposób radzimy sobie ze stresem, uwarunkowane jest takimi czynnikami jak nasza osobowość, temperament, a także stan zdrowia i doświadczenia, jakie mamy w radzeniu sobie z podobnymi sytuacjami. Jak sobie radzić ze stresem? Każdą profilaktykę warto rozpocząć od umiejętności rozpoznawania u siebie niepokojących symptomów stresu. Świadoma obserwacja tego, jak reagujemy na trudne sytuacje, pozwoli na szybką reakcję zapobiegawczą. Jeśli jednak mamy wpływ na wyeliminowanie stresorów z naszego życia, warto to zrobić. Czasem wystarczy zmienić niesprzyjające środowisko, w którym funkcjonujemy, aby poczuć się lepiej. Skuteczne w walce ze stresem mogą być przede wszystkim techniki relaksacyjne, na przykład mindfulness. Więcej na ten temat dowiesz się w osobnym filmie na kanale Risify. Ważne również jest zadbanie o jakościowe spędzanie czasu wolnego, higienę snu, aktywność fizyczną. W sytuacji kryzysu pomocna będzie rozmowa z bliską osobą. Kiedy zwrócić się o pomoc do specjalisty? Jeżeli odczuwasz ciągłe napięcie, dyskomfort, z którym sobie nie radzisz, co w znaczący sposób wpływa na jakość Twojego życia, rozważ wizytę u specjalisty. Otrzymasz niezbędne narzędzia, które pomogą Ci w obniżeniu poziomu stresu.
Wraz ze specjalistą poznasz zdrowe style radzenia sobie ze stresem i znacząco poprawisz jakość swojego funkcjonowania. Jeżeli temat Cię zainteresował i masz do mnie jakiekolwiek pytania, chętnie na nie odpowiem w komentarzu. A jeśli chcesz dowiedzieć się więcej na temat zdrowia psychicznego, zapraszam Cię do subskrypcji naszego kanału.